Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku już przeprowadziłem sobie vlog życiowy. I w tym vlogu życiowym pogadamy trochę o uczuciach, a mianowicie poruszymy trochę o temat o związkach, o miłości, o przyjaźni, yy, po prostu w ogóle o yy, różnych yy, tych, o różnych no, osobach i w ogóle. Ale kapki muszę się napić, bo na dworze minus osiem. Wy tego nie odczujecie, bo ja to nagrywam w domu, ale mimo, że za oknem piękna pogoda, ale Syberia. No i tak, może pierwsze zacznijmy to, co ja przeżyłem niedawno yy, i się zawiodłem, o przyjaźni. Mianowicie, wiadomo, dwóch y, kolegów się spotkają ze znajomych, pierwszy cześć, cześć, później się wgłębiasz w tą relację, jest to, jest ci bardzo dobrze z tą osobą, że spędzasz z nią dużo czasu, mnóstwo, no i, i po pewnym czasie się zaprzyjaźnicie i, i nie wiem, tam na weekend wyskoczy, wyskoczycie sobie na jakiegoś browarka, czy tam y, gdzieś, nie, na miasto. No i tam przychodzi czasem taki okres, że mm, coś ci głębi, jest ci źle, no i, po, i potrzebujesz komuś się wyżalić, po prostu to y, siebie wy, wyrzucić. Wiadomo, rodzina jak rodzina, no. Jak to chyba mój wujek powiedział, czy ktoś z mojej rodziny, że czasem jest lepiej się wyżalić dla cudzej, cudzej osoby niż dla swojemu własnemu. No. No bo y, się wygadasz, pożalisz, poprosisz o pomoc, raz pomoże, drugi raz pomoże, ale czasem nie zdajesz sobie sprawy, że ta druga osoba y, im, im więcej wie o, o tobie, tym czasem może dla ciebie źle się skończyć. Chodzi mi o to, że czasem po, nie wszystkie osoby czasem są tak bardzo dobrze zaufane i osoby, że naprawdę można ufać i nie wiem, możecie po prostu wszystko powiedzieć. No i takich osób wam w życiu życzę się naprawdę, żebyście wy się nie zawiedliście.
No. A przychodzą takie osoby w życiu, że czasem nie łatwo wszystkim i o wszystkim mówić. Już ja wiem na, coś na ten temat. Mianowicie miałem takiego przyjaciela, który, którego znam dość długo czasu, siedem lat. To nie jest tak mało. No i dobrze, że jakoś z tym sobie radzę, ale z tego co ja wiem, to naprawdę jest ciężko mu poradzić, no ale niestety tak bywa. No. No i było to dopóki gdzieś nie wylądowałem. Jak ja to mówię, w pięknej miejscowości. Możecie się domyśleć. No i wtedy kompletnie na maksa, ale to już ponad poprzeczkę to było. Już tak na maksa się zawiodłem, że muszę kawę się napić. No. Że po prostu w szkole prawie wszystkim się rozgadał. Może nie wszystkim, może grona osób z takiej y, grona osób, co on mu powiedział, to zrobił się taka grona osób, o której wie. No na przykład mi się wygadał dla dziesięciu osobom, a te dziesięć osób się wygadało kolejnym piętnastu. No i tak to jest. A w szkole to już ja wiem, że szybko plotki się rozchodzą. Wszystko, szybko. Raz była taka sytuacja, o której nie chcę mówić, ale naprawdę. Znaczy, tych osób, co nie było w szkole, wiedzieli. Albo jak nie widzieli, to zaraz jeden drugiego się pytał. A ten, kto wie, to powie. Ten się dowiedzie, ten powie tamtemu i ten, ten tamtemu i ten tamtemu, tamtemu i tam jest dalej pójdzie. No. Także przyjaźń może być wieczna, wieczna, ale niekoniecznie. No to raz opowiedziałem wam o przyjaźni. No i teraz y, przechodzimy do miłości, czyli re, relacja y, chłopak-dziewczyna. No.
No i tu jest tu problem. No bo wszystko pięknie, ładnie, masz tam dziewczynę, czy tam chłopaka, czy tam kogoś masz, czy nawet narzeczonego, narzeczoną, żona, męża i tak dalej, i tak dalej. No. Ale czasem jest, przychodzi tak, że masz po prostu durne myśli, dosłownie durne myśli, chociaż tak nie jest, ale ty sobie tak wyobrażasz, że o Boże Jezu, już nie odpisuję, o Boże Jezu, już może z kimś innym się spotkać, o Boże, a może ona mnie okłamuje. Naprawdę. Mogę wam to osobiście powiedzieć. No bo tak jest. Też czasem tak mam i miałem, że głupie myśli, że może nie odpisuję, albo coś tego, albo się czasem boję, że ja coś źle napisałem, że ktoś tam napisał, o kurde, a może ja źle napisałem, może ona źle zrozumiała, ale czy tam on, ona, ale odpisuję, a dobra, to już jesteś spokojny, a najbardziej jesteś spokojny, jak, jak jakieś słowo miłe ci napisał, no to wtedy takie, o, już u, u, ulga i no, jesteś w siódmym niebie. No. Nie powiem, że nie, ale czasem to jest, jest zazwyczaj jak jesteście w, w związku, że czasem jedna drugą albo druga jemu podejrzewa o zdradę. To jest tak kiedyś miałem kiedyś, no, że to pójdziesz się na przykład z koleżanką się spotkać, to już myślisz, że ty ją zdradzasz, albo ona pójdzie do koleżanki, a ty myślisz, że tak naprawdę nie poszła do koleżanki, a poszła do kogoś innego i myślka w głowie. No, ale czasem trzeba radzić z tymi myślami i się uspokoić i pomyśleć z tej drugiej perspektywy, yy, że jest dobrze i się nie nastawiać yy, na te negatywne emocje, na te negatywne sytuacje, bo człowiek jak bardziej myśli o tych negatywnych sytuacjach, tak jest mu gorzej. A jak pomyśli, a co ja myślę, przecież ona jest ze mną, na pewno mnie kocha i nie wiem, pomyślcie o tym, o tym, że coś robi, że jest zajęta na przykład, poszła się kąpać, albo robi obiad, albo w czymś pomaga, nie? Na przykład jak ja nie mam czasu odpisać, no tam piszę, czy tam nawet dla babci pomóc, to piszę, że nie mam czasu, idę się kąpać, albo pomagam, albo jak jestem w szkole, no to wiadomo, nie na każdej lekcji odpiszę. No i także tyle. No i cóż, mogą być takie reakcje też koleżeńskie po prostu, że się spotyka, że o cześć, cześć, coś tam gadacie ze sobą, nie, i czy tam z kumplem na fajkę wyskoczyć pod za szkołę i minuta do, do dzwonka i szybciej i, i pec pod y, y, nogą gasi. Jak mój wychowawca się śmiał, pozdrawiam. No i tyle. No i cóż wam mogę powiedzieć. Chyba by byłoby to na tyle. No, no i życzę wam y, y, wokół siebie dobrych ludzi. Dobrych, zaufanych ludzi, na których naprawdę możecie ufać, bo w tym świecie to różnie bywa. Żeby kogoś znaleźć prawdziwego. No i chyba to wszystko, co miałem wam powiedzieć. Wy to oglądacie już na pewno przed Sylwestrem albo na Sylwestra. Już niektóre filmiki będą się pojawiać po nowym roku. No bo trochę mam nagrane, a szczególnie, że już mam wolne, także co mi przyjdzie do głowy, to się nagra, także cóż. Trzymajcie się ciepło. Naura.